Witam Was we wtorek, we wtorek z oddechem. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić taki trening, który może zrobić każdy. Będą to naprawdę proste ćwiczenia, które są bardzo bezpieczne. I przede wszystkim chciałabym dzisiaj Wam pokazać, że taki pełen trening oddechowy może być naprawdę krótki, ale też łatwy do samodzielnego skonstruowania, tak żeby każdy mógł sobie rzeczywiście poradzić. Żeby zrobić taki pełen trening oddechowy, który zaopiekuje się wszystkimi obszarami oddychania, to musimy pamiętać o właśnie tych trzech funkcjach oddechu. O funkcji biomechanicznej, biochemicznej i psychofizjologicznej. I dzisiaj pokażę Wam właśnie takie trzy ćwiczenia z każdej tej grupy, które będą się wzajemnie uzupełniały. Zaczniemy od pierwszego ćwiczenia, wspieranie biomechaniki, czyli długi wydech, oddech dolnożebrowy. Zaczynamy od terapeutycznego westchnienia, wdech i <sighs> możemy powtórzyć to jeszcze raz. Wdech i <sighs> i teraz wydłużamy wydech, spokojny wdech nosem i długi wydech. I teraz chciałabym, żeby ten wydech był naprawdę do końca, aż poczujesz, że chowają się Twoje żebra. Na końcu wydechu zatrzymaj na trzy, dwa, jeden i znowu wdech. Ten kolejny wdech powinien być nieco głębszy i znowu długi wydech. Do końca, do końca. Zatrzymaj na trzy, dwa, jeden i znowu wdech i długi wydech. Tak długi, aż poczujesz, że Twoje żebra się chowają i brzuch się napina i zatrzymaj się na trzy, dwa, jeden i odpuść, chwila spokojnego oddychania nosem. Po prostu wyrównaj oddech, nic nie zmieniaj, to jest chwila na odpoczynek, daj sobie czas, żeby ten oddech się uspokoił. Dzięki tym pauzom po wydechu nie powinno być teraz takiego uczucia, że oddech jest bardzo niespokojny. One były krótkie, ale mogły zapobiegać hiperwentylacji. Teraz kolejne ćwiczenie, które będzie wspierało naszą biochemię, czyli równowagę kwasowo-zasadową. Spokojny oddech. Zaczniemy od oddychania jedną dziurką i po prostu spokojnie oddychaj. Wdech i wydech nosem.
Spokojne wdechy i wydechy. Kiedy Twój oddech już się ustabilizował, otwórz sobie delikatnie tą dziurkę. I spokojny wdech i wydech z mruczeniem. To już nie musi być najdłużej, jak tylko możesz. Długo, ale bez wysiłku na końcu. Jeżeli nie masz kataru, to nie musisz też tak bardzo odciągać, choć ja zawsze lubię, bo to pomaga trochę dłużej utrzymać ten oddech. Poczuj te wibracje, poczuj, jak rozchodzą się po Twoim nosie, po Twoich zatokach. I teraz zamień dziurkę. Też możesz ją delikatnie otworzyć i wdech. I jeszcze raz wdech. Daj sobie chwilę naprawdę, żeby poczuć te wibracje. Możesz zamknąć oczy, możesz naprawdę skupić się na oddechu. To jest ten moment, kiedy Twój umysł odpoczywa. I rozluźnij i znowu odpocznij. Spokojny oddech nosem. Postaraj się nie oddychać teraz ustami, nie wzdychać, no bo wtedy pojawi się hiperwentylacja, której nie chcemy. Długie wydechy pomagają wyregulować poziom C O dwa. Tutaj przy mruczeniu jeszcze wydziela się więcej tlenku azotu, co też usprawnia wymianę gazową. No i delikatne ograniczenie powietrza, oddychając jednym dziurkiem. Także mamy fajne kombo w tym ćwiczeniu. No i teraz trochę relaksu, wsparcie obszaru psychofizjologicznego. Połóż jedną rękę na mostku, drugą w górnej części brzucha, rozluźnij ramiona i przez chwilę tylko obserwuj swój oddech, jak się porusza mostek i brzuch.
Nic tutaj nie zmieniaj, upewnij się, że Twoje ramiona są rozluźnione. I teraz zrób łagodny wydech nosem i bierzemy wdech na cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Wydech na sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Wydech. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rozluźnij się. Spróbuj utrzymać przez kilka oddechów to samodzielnie. Odliczaj w swoim umyśle. Daje nam to tempo wspierające układ autonomiczny. Tempo sześciu oddechów na minutę. Spokojne oddechy. I teraz możesz powoli już odpuszczać, trochę się rozejrzeć wokół. Pamiętaj, że to jest też bardzo ważne, szczególnie jeżeli na co dzień dużo patrzysz w ekran czy w telefon. I w ten oto sposób poznaliście najbardziej podstawowe, fajne ćwiczenia, które możecie używać na co dzień. Jeżeli chcecie poznać więcej takich ćwiczeń prostych, które sprawdzą się w życiu każdego z nas, to zapraszam Was na najnowszy webinar, kurs, który odbędzie się już w najbliższy czwartek, Oddech dla każdego. Informacje zaraz wrzucę tutaj. Miłego i spokojnego dnia.